Cześć, z tej strony Dodo. W tym poradniku zajmiemy się wilkołactwem, czyli samymi wilkołakami oraz wilkołactwem, które może dotknąć także naszego gracza, czyli nas. Otóż zaczniemy od wilkołaka. Wilkołak jest to potwór, który pojawia się w czasie pełni księżyca na mapie z pokonanym Wall of Fleshem, czyli złączonym z hard modem. Pojawia się on w pełni, no i najlepszą porą taką na masowe zabijanie wilkołaków jest pełnia i jednocześnie Blood Moon, czyli taka krwawa pełnia. Wtedy tych wilkołaków będzie naprawdę dużo. Teraz co zrobić, żeby nasza postać została wilkołakiem? Każdy wilkołak ma trochę ponad procent szansy na to, że wypadnie z niego Moon Charm, czyli takie oto akcesorium, które podczas pełni zmienia nas w wilkołaka oraz dodatkowo zwiększa obrażenia zadawane naszą bronią. Pokażę to na przykładzie może mojego Excalibura. Normalnie zadaje on 62 punkty obrażenia, natomiast z Moon Charmem 65. Dokładne statystyki tego wilkołaczego buffa zobaczycie tutaj. Tutaj widzicie, jak się prezentuje postać wilkołak. Może zdejmę skrzydełka. O, teraz mamy prawdziwy wilkołaczy model. Dźwięki też są wilkołacze. Guide zginął. Trudno. Taką ciekawostkę Wam jeszcze podam. Na nowo wygenerowanym świecie pierwszą fazą księżyca zawsze jest pełnia. Także jeśli chcecie sobie pobiegać wilkołakiem, a nie chce Wam się czekać na pełnię, możecie wygenerować sobie nowy świat i zaczekać do nocy. Jeśli chodzi o temat wilkołaka, to tyle. Mam nadzieję, że poradnik ten Wam pomógł. Jeśli także się Wam spodobał, możecie ocenić go naciskając łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi innymi poradnikami, możecie zasubskrybować mój kanał. Natomiast jeśli chcecie spytać o coś innych graczy, podyskutować, pokomentować, spytać o coś mnie, możecie śmiało komentować ten film. Dodatkowo, jeśli chcecie zobaczyć moje inne poradniki, zapraszam do odwiedzenia mojego kanału. Ja się z Wami będę żegnał. Cześć!